Dobra. Idziemy, kurwa.
No to jesteśmy...
W stairwell.
Stairwellu. Ten się boi, kurwa.
Kurwa mać. Coś to Red Hall gra, bo ja mam ciężkie gacie.
Napierdalam.
Z nami jest Wisza. Właśnie napierdala.
Mamy lasa.
Nie, ja nie patrzę. <laughs> Ja nie patrzę. Mam to w dupie.
Piętro drugie.
Coś tak dziwnie kamera chodzi wtedy też, tak?
Strasznie wolno to idzie.
No specjalnie efekty specjalne.
Wtedy też tak chyba było.
Ale strasznie wolno idzie w ogóle. Tam mieliście króciutki urywek wcześniej. Z poprzedniej gry.
No też mnie w stairwell, to do 13 chyba poziomu, nie? Kurwa mać. Patrzymy na drzwi, czy nikt się nie zbliża, jest okej. <laughs>
Jaki low.
Ja nie dojdę. No i chuj! Teraz to No i chuj, teraz rozjebane już.
Holy shit, no! Oh my fucking god!
No i chuj.
Oh, bitch, please.
<laughs>
Kurwa. <laughs> Ja nie dam rady, kurwa.
Teraz co to jest?
Ściana. <laughs> Gdzie żeś doszedł, kurwa?
Tam dżem będzie. Wiem, że będzie dżem.
Dżem? No jasne.
Pierwszy chyba wyjść na dwór.
Chuj.
Ma dogi daj.
Level piąty zaraz. Dobra, powoli idzie.
Szósty, bo to schody. Piąty. Kurwa, idzie jak smok.
W ogóle mamy mikrofon?
Nie, masz tam na do... A to weź ty sławek, czekaj. Założę.
No zakładaj, zakładaj, nie mówię żadnych.
A jak nie, to będzie z tego na razie głos, to się potem zmieni, nie?
Robimy tak. I tu mamy mikrofon.
Jest gitara.
Już uploadnąłeś ten filmik?
Nie, jeszcze nie, zaraz go będę uploadował.
Ja muszę wszystkim pokazać. Będziesz miał 1000 subskrypcji.
Chuj, to jest całkiem inna mapka.
No. Zajebiste to, że się zmienia.
Wtedy po prostu się w dół szło.
Jakby za każdym razem było to samo, to byś się w ogóle nie bał.
Na początku cały czas w dół szliśmy. Po prostu tak dookoła.
No, były labirynty.
Teraz co? No.
Co, patrzeć na drzwi?
Patrzę do wyskoczy. Myślałem, że on na zewnątrz jest. On w środku.
Kurwa! Ja pierdolę!
Low.
Ale chuj, no.
Teraz będzie chuj.
A ci jebnę, kurwa mać!
Nie wiem, gdzie mam iść.
Tam.
Jaki low.
Tam siedź.
Nawet nie chcesz patrzeć, kurwa.
Kurwa, wyskoczy.
Je! Twisted Fate! <laughs>
Coś się ruszyło. Idzie za mną.
<laughs> Lecieć jak obraca!
O, tam drzwi otworzył na górze.
Jaki typ!
Znowu. Tam drzwi otwiera, żeby tego. Że idzie za mną. Zobaczcie, idzie. Nie ma go chyba nawet.
Kurwa, killer, ja pierdolę.
No i chuj.
I którędy masz iść?
Na, na, na.
Idź w środek.
Jak to było?
Na przekąt... Nie.
No.
Nie, źle, nie, nie, nie.
No i chuj, tu nogi złamie. Coś tam 9 3/4, czy coś takiego. I wózkiem w ścianę. A, tu jest poziom 8, nie zauważyłem.
Co ty tak trzęsiesz tym stołem?
Spację klikam, bo próbuję skakać. Shiftować, ale się nie da.
To jest skakanie jak w Tibii rozwinięte.
No. Chopie. Ale niebo przynajmniej jest. I tam na końcu będzie kurwa skarb. O chuj. O!
Pierdol się.
Zginiesz kurwa w nocy.
Ktoś musi dzisiaj spać ze mną, bo ja się kurwa zesram.
Z psem będziesz spał.
No i chuj, w dół schodzimy.
Nie idziemy przecież spać.
A.
Dobra rozkmina.
Dobra, rozkmina, żeby się nie zesrać w nocy. <laughs>
<laughs> No.
Żebyś ty się nie zesrał.
Przez całą noc grać horrory.
Ty kurwa, ten pies tam kurwa gryzie to.
Co?
Slendera.
Kurwa! Wy go nie karmicie? Spierdalaj kurwa. Tym jajkiem go.
A to nasza pasta do zębów?
No.
Kurwa.
Kurwa, spierdalaj kurwa, skoczył.
Nie wolno.
Dobra, idziemy.
Idziemy dalej, patrzymy w kamerę, pomachać dzieciom.
Który?
11. Kurwa.
Myślałem, że to N kurwa.
No bo to jest N.
Poziom N-ty. No i chuj.
No i chuj, doszłeś, kurwa.
System rozjebany.
Mózg rozjebany.
Co ja będziesz miał mózg rozjebany? Wiesz kiedy? Tu za zakrętem. No!
Mówiłem, kurwa.
Jaki down. Co psie?
To jest 11 dopiero kurwa, a my mówię, że N ty kurwa.
No kurwa, N, ty.
Zaraz się pobawimy w Jaxa, dobra?
Pier...
Chuj, jak blisko, słysz, o chuj. Wyskoczy.
Wysyłam ci linka, jak chcesz.
Nie rób tak, kurwa, no.
Nie chłop mnie, ja pierdolę.
No i 12, no i chuj.
12.
To Sulvay ci wysłał, nie ja.
Holy shit. I'm gonna shit myself.
A.
Oh,
Wierzysz wszystko, co Sulvay mówi?
I kurwa znowu, what the fuck?
Sulvay, powiedz mu, że jak mi kupi Rioty, to będzie mu lepiej w życiu.
Jak mi kupisz rioty, to będzie ci lepiej w życiu.
No, mi też kup.
<laughs>
No.
<laughs>
Składkę robi? To może mi złożyć się.
Fajny remix też jest.
No i chuj, zakręt, no i chuj. Tyłem będę szedł.
No jedź kurwa.
Tyłem będę szedł.
To lepiej kup z Proma.
Nie pierdol, bo mnie wkurwiasz.
Gdzie mam iść?
Tam o, ja mam pieska do obrony, kurwa.
Jak podskoczysz, to razem z psem, on na suficie będzie.
Bo nie, bo mu się wydrę do ucha i kurwa ogłuchnie.
Słucham?
Pedo.
Wiem, bo na początku ci wysłałem remix. Ale...
O kurwa.
No już.
Długa droga przed nami.
Jak ja się posram, kurwa, w gacie.
Nie, to ona ma nudne
Który to będzie?
Była 13.
filmiki resztę. Tylko to jest fajne.
No 14.
O, trzynastka to chuj, pechowy.
Byliśmy wtedy, kurwa, na 13 i się zesrałem.
Dawno się nie obkręciłeś, żeby zobaczyć, czy ktoś wchodzi.
O! Coś tupnęło za mną. O, znowu coś tupnęło, no i chuj.
A można się obracać w tej grze?
Coś tu będzie? Coś bliżej jest, kurwa, zaraz wyskoczy i się kurwa posrasz.
<laughs> 14 jest. Ominęliśmy skurwysyna.
Rekord pobity.
Nowy rekord.
Powiedz mi, kiedy będziesz być gotowy.
O kurwa, nie.
Aha. Wolisz draft czy normalny?
Zaraz wyskoczy i chuj. O, teraz będzie. O!
Dobra, normalny szybciej znajduje ludzi.
Kurwa, co jest?
Gdzie ziomek?
O, czekaj. W sensie, już muszę?
Ziomek.
Nie. Czemu?
15, zaraz kurwa 70 będzie.
Czekaj.
Jest chyba 60.
I will invite my teammates.
Nie ma nic.
No wiem.
Nie wkurwiaj mnie.
Jesteś kurwa wystraszony, jak kurwa komary latają.
No to nie komar, to jakaś skurwysyńska.
Komarzyca.
Mogę startować?
I don't wanna live planet.
16, kurwa.
I don't wanna live on this planet anymore.
Będzie jakiś kurwa, nie wiem, jakiś...
Jakieś nie wiem? No nie wiem.
No kurwa tak w dół jak będę szedł cały czas to chuj.
Kurde, pić tego monstera czy nie?
Niech będzie jakiś ten...
Ja zaraz otwieram drugiego. A i właśnie. Nie, może będzie reklama albo nie.
Może ci zapłaci monster za reklamę.
No.
Żeby jakiś labirynt albo coś.
Tak wszystko jest, masz jedną drogę na dół, kurwa. Pójdzie labirynt.
Czyli entropiki.
Że coś było strasznego, a nie kurwa chodzę w kółko. 17 level, no i chuj. Wyskoczy kurwa chodzić sra.
Wyobraź sobie te teamy, gdzie Zyra, Twitch, Evelynn i Xin. <laughs> Wszyscy czempion, który zmienili.
O kurwa!
Co się stało?
Co to było?
Co się stało?
Ja pierdolę!
Jakiś murzyn wyskoczył, kurwa.
Jakiś murzyn, kurwa.
Ja myślałem, że to Bambo, kurwa, murzynek Bambo.
Jakieś kurwa murzyńskie dziecko. Ale jaki morda, stary. Ja cześć, kurwa. Idź stąd, killer, bo cię pierdolnę.
Co mam brać?
Ja pierdolę, ty.
To chodź razem na linię.
Aż mam mokro w gaciach. Chuj tam. Nie wkurwia mnie.
Mam głupie pytanie.
Twój mikrofon?
Może dżungla, bo jest smajka.
Co on taki?
To swój.
Mam iść z tobą?
The fuck?
Zapiąłem go do tyłu.
A nie stara?
Żeby nagrywało i w ciebie.
A, whatever.
Czekaj, zmieniam tę masterię.
Bo tu za ekranem będzie chuj.
Ja! <laughs> Jaki typ! Znowu się nabrał chuj.
O kurwa!
Dobra. Jeden to.
O chuj, to ledwo idzie teraz.
To HP, health, reduces, to... Ale ty jesteś tam.
Nie! Nie!
Nic nie widać, kurwa.
Holy shit! Kurwa! Ja pierdolę!
Jaki tam... Słyszysz to?
Nie gram w to, nara, kurwa!
Nara, kurwa.